W sprawie kilometrówek nie zgadzam się na to, żeby cokolwiek było w ocenie społeczeństwa nieprzejrzyste. Uprzejmie Państwa informuję, że zarządzenie w sprawie kilometrówek zostanie w najbliższym czasie podpisane i będzie obowiązywało od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Nie może być takiej sytuacji, że wydajemy ponad trzy tysiące złotych miesięcznie, każdy poseł ma potencjalnie możliwość wydania na kilometrówki i ludzie mają pytania, na co te pieniądze zostały przeznaczone na pewno. Ja żadnego posła i żadnej posłanki łącznie ze sobą o nic nie podejrzewam, ale uważam, że społeczeństwo polskie ma prawo do przejrzystości.
Masz dość klasycznych mediów? Jeśli chcesz mieć dostęp do autentycznych wypowiedzi polityków, subskrybuj i udostępnij ten film znajomym.